Jednym z rodzajów mezoterapii stosowanych w Centrum Medycyny Estetycznej jest stosowanie zabiegów z wykorzystaniem osocza bogatopłytkowego. Jest to metoda, która polega na pobraniu w pierwszej fazie krwi od pacjenta, odwirowaniu tej krwi, oddzieleniu erytrocytów od osocza. Te próbówki, w których są wirowane, posiadają specjalne separatory pozwalające na to, że w części osocza pozostaje bardzo duża ilość płytek krwi, które na swojej powierzchni mają czynniki wzrostu. I to jest najbardziej, największa istota tego rodzaju zabiegu. Po takim odwirowaniu tą część osocza właśnie bogatopłytkowego pobiera się, aktywuje i podaje w formie mezoterapii, czyli takiego nastrzykiwania punkt po punkcie w skórę, najczęściej twarzy, czasami szyi, bywają też i ręce. De facto można korzystać z tego typu zabiegu na całe ciało, ale oczywiście najczęściej są to zabiegi na twarz, szyję i ręce. Przeciwwskazań do wykonywania zabiegów z użyciem osocza bogatopłytkowego jest stosunkowo mało. Jest, są to przede wszystkim choroby infekcyjne. Jeżeli jesteśmy na przykład przeziębieni, gorączkujemy, nie powinniśmy wykonywać wtedy takich zabiegów. Również schorzenia, w których musimy mieć prowadzoną terapię, na przykład jak nowotwory, czy schorzenia, w których prowadzimy terapię obniżającą krzepnięcie krwi, też nie powinny, w takich sytuacjach też nie powinniśmy stosować, wykonywać tych zabiegów. Również przeciwwskazaniem do tego typu zabiegów jest hemofilia, choroba, która w bardzo istotny sposób upuśla zakrzepnięcie krwi. Jeżeli chodzi o proces, procedurę wykonywania tych zabiegów, ponieważ tutaj jest to oddziaływanie poprzez czynniki wzrostu na komórki skóry, czyli stymulowanie komórek skóry do lepszego ich rozmnażania się, do tworzenia włókien kolagenowych, nowych, świeżych włókien kolagenowych, tak jakby de facto do odmładzania tkanki skórnej jako całej, w całości, to tego typu zabiegi muszą być rozkładane w czasie. One nie mogą być zrobione na przykład jednorazowo, bądź zrobione w odstępach bardzo krótkich albo bardzo długich. Najczęściej stosowane są procedury lub czterech lub trzech zabiegów, w zależności od tego, jaki rodzaj zestawu do, do tego typu zabiegów wykorzystujemy, czy innymi słowy, jakim, w jakim sposobie, jakim mechanizmie aktywujemy osocze. Osocze, które podajemy w skórę, możemy aktywować bądź szczawianem wapnia, bądź własnym fibrynogenem i w zależności od tego, jaka jest ta technika, to mamy taką procedurę. W tym pierwszym przypadku wykonuje się zabiegi co dwa tygodnie, jest to, są to cztery zabiegi. W przypadku, kiedy mamy tą aktywację fibrynogenem, wtedy wykonujemy, to jest niestety najdroższy zabieg, ale rzeczywiście efektywność jest jego bardzo duża. Wykonujemy go, wykonujemy tylko trzy takie zabiegi w odstępach co trzy tygodnie. Powikłaniem po zabiegu mogą być niewielkie siniaki w miejscach podania tego osocza bogatopłytkowego. Niewielkie, ponieważ osocze bogatopłytkowe samo w sobie ma zdolności bardzo szybkiego krzepnięcia, w związku z czym możliwości powstawania jakichś dużych krwiaków, siniaków tutaj są zredukowane do zera, ale niewielkie ślady rzeczywiście mogą pozostawać i je bez problemu w przypadku pań można zatuszować makijażem. Po tym zabiegu możemy bezpośrednio wrócić do normalnego, codziennego życia. Nie ma konieczności jakiegokolwiek profilaktycznego postępowania. Po prostu czekamy na efektywność działania. Podstawowym efektem i rezultatem, którego możemy się spodziewać, to jest biologiczne, dosłownie biologiczne odmłodzenie skóry. Tutaj nie ma jakiegokolwiek mechanicznego działania, że wypełniamy zmarszczki, że na przykład porażamy mięśnie, tak jak w przypadku toksyny botulinowej. Tu rzeczywiście skóra się dosłownie, w dosłownym tego słowa znaczeniu, odmładza. Natomiast jedyna rzecz, która jest bardzo ważna, to czas. Po prostu musimy na to poczekać. To nie dzieje się natychmiast. Ten zabieg ma za zadanie stymulowanie komórek, które dopiero potrzebować będą czasu, żeby zregenerować, odmłodzić skórę. Jakie są później efekty? No, taka skóra odmłodzona, która po ten efekty widzimy na przykład po dwóch, trzech miesiącach dopiero, rzeczywiście staje się przede wszystkim jędrna, przede wszystkim w dotyku taka, jaka na przykład była pięć, być może nawet dziesięć lat wcześniej. Więc efektywność tutaj tego typu zabiegów jest bardzo przyjemna, bardzo miła dla tej osoby, która ma wykonywany zabieg. I rzeczywiście mogę z czystym sumieniem polecać te zabiegi, zwłaszcza u osób, które mają skórę tak zwaną zmęczoną, która rzeczywiście wymaga dużo pracy, aby ona naprawdę ładnie wyglądała. Proces takiej terapii odmładzającej skórę przy użyciu osocza bogatopłytkowego złożony jest, tak jak wcześniej wspominałem, z kilku zabiegów, trzech bądź czterech zabiegów, rozłożonych oczywiście w czasie. I często padają takie pytania, jak długo utrzymuje się efekt. Tutaj niestety znowu muszę odpowiedzieć w ten sposób, że jest to rzecz bardzo, bardzo indywidualna, ale starając się tak dość obrazowo o tym powiedzieć, często mówię pacjentom, że jest to jakby cofnięcie się w czasie wstecz kilka lat dla skóry i ten czas, jeżeli załóżmy skóra się cofnie o pięć lat do tyłu, to ten czas za niej, dla niej zacznie płynąć od tych pięciu lat wstecz. Czyli też skóra zacznie się ponownie starzeć, natomiast będzie rzeczywiście jakby cofnięta i przykładowo po upływie roku, dwóch lat na przykład, ona będzie wyglądała lepiej niż by wyglądała po upływie tego roku czy dwóch lat, gdybyśmy tego zabiegu nie zrobili. Zapraszam na zabiegi z użyciem osocza bogatopłytkowego. Jest to akurat zabieg, trochę mogę zdradzić, mój ulubiony, ponieważ on naprawdę daje piękne, rewelacyjne efekty.